Lapel. 2.015. Jesteśmy w Lapel.
Mamy coś na podgląd. Nie, mają nasze za 2 minuty.
I'm sorry. I'm so floppy right now.
Na podgląd już Tak? Już jest podgląd. Nie, podglądu nie ma.
Oh, wow, was your toe?
Tak? Nie, nie ma. Paweł powiedział, że nie ma podglądu wcześniej.
Jest. W tej chwili prawdopodobnie już jesteśmy na żywo. Ja nie chcę włączać Wi-Fi, żeby nie zerwać połączenia, wiesz? Dlatego nawet nie wiem. Mógłbym. Już jesteśmy w podglądzie, już nas widzą. Już jesteśmy w podglądzie, już nas widzą. Nawet z dźwiękiem już nas widzą. Już jesteśmy w podglądzie, już nas widzą. Nawet z dźwiękiem już nas widzą. Już jesteśmy w podglądzie.
Paweł jest taki samotny. Tak dużo.
No, dawaj. Słuchajcie, jeszcze chwilkę. Ja wiem, że już nas widzicie, już nas słyszycie. Dajemy jeszcze szansę osobom z naszej grupy, które do nas docierają powoli. Dzisiaj był trudny dzień, dlatego dajmy jeszcze im szansę. Jest Rafał. Pokaż się w kadrze, Rafał, bo ja chyba w kadrze się mieszczę. Ja chyba w kadrze...
Przysuń się tak jeszcze.
O tak. Pan reżyser nas tutaj ładnie ustawia w kadrze, słuchajcie, ale jeszcze chwilkę dajmy, bo może dojadą do nas. Mamy jeszcze minutę. Nie chcemy was trzymać, więc prawdopodobnie rozpoczniemy punktualnie o 16:00, ale może tak się zdarzyć, że akurat dołączą do nas z naszej grupy. Poczekajmy jeszcze minutę.
Antek. Bartek?
O. To był długi dzień, nie? Dzisiaj. Niby to jest początek, dopiero godzina 16, ale jednak nie. Dobrze, mamy godzinę 16, więc możemy chyba pójść na żywo na live. Ja to mam podgląd, słuchajcie, podglądam sobie na moim telefonie, co wy widzicie, więc widzę to, co wy widzicie i myślę, że to może być sygnał do naszej ekipy realizacyjnej z Warszawy. Dajcie nas na żywo, na cały ekran. Jak zobaczę, że jesteśmy na żywo, na całym ekranie, to wtedy rozpoczniemy. Jesteśmy na żywo. Dobra, słuchajcie, to tylko wyłączę nam tu Wi-Fi, żeby nie przeszkadzało i do boju. No cześć, witajcie. Fajnie, że nas oglądacie. Dzisiaj nie jesteśmy w całej ekipie, bo nam się ekipa troszeczkę rozciągnęła w czasie. Dlaczego tak jest? Dlatego, że dzisiaj mieliśmy trudny odcinek do przejścia. Jesteśmy w miejscowości La Pelle na wysokości 2015, ale już zeszliśmy z przełęczy. Więc tak, żeby, ja wiem, że może te cyfry niewiele wam mówią, ale tak, żebyście mieli jakieś porównanie. Dzisiaj musieliśmy wejść 5 razy na Pałac Kultury i zejść. To jest taka wysokość mniej więcej. Czyli Pałac Kultury ma ile metrów, to wiecie, część z was zna ten budynek. Ja wiem, że stary komunistyczny, ale dalej tam stoi. I on ma swoją wysokość, więc my dzisiaj musieliśmy od rana wejść 5 razy. Wyobraźcie sobie, jakbyście wchodzili 5 razy po schodach, tak?
Pionie. Pionie, dokładnie w pionie.
5 razy do góry i 5 razy na dół i jeszcze na zakończenie 20 kilometrów, czy tak byście przeszli z Warszawy, z centrum nad Zalew Zegrzyński. I to wszystko jednego dnia, więc żebyście wiedzieli, że my się tu nie nudzimy, to my to właśnie robimy. I to tempo, które trzeba było dzisiaj narzucić, między innymi Rafał z nami dał radę, ale Rafał to strażak, bo Rafał to jest strażak z Podkarpacia, dlatego on wiadomo, że nie pęka na robocie i wiadomo, że strażacy w Polsce to jest najlepsza grupa zawodowa, oni dają radę zawsze i wszędzie. Dlatego jest z nami i nas zawsze może uratować, nie? Słuchajcie, zakończyliśmy Włochy, bo dzisiaj jesteśmy już w Szwajcarii. A zatem, jak wiecie, w naszej zabawie jest tak, że mieliśmy 3 quizy dotyczące Włoch, one są cały czas włączone, więc cały czas możecie w tych quizach na pytania odpowiadać. Jak na pytania odpowiadacie, to nasz system sprawdzi dokładnie, kto był najlepszy.
I tam widzieliście, były różne nagrody, była piłka, były Pinokio, były różne inne nagrody dotyczące Włoch, więc my w naszym zespole w tej chwili sprawdzimy i te osoby, które najlepiej sobie poradziły we Włoszech, te osoby będziemy się z wami kontaktować i słuchajcie, zasada jest taka, bo wiemy, że nie tylko dzieci brały udział w tej naszej zabawie, ale też dorośli. Więc teraz do was mówię, drodzy dorośli, jak ktoś z was, dorośli, okaże się zwycięzcą, to my was zobowiązujemy, żebyście zabrali tą nagrodę, a następnie udali się do najbliższego wam szpitala i wręczyli najbliższemu dziecku, które spotkacie, które będzie na długoterminowym leczeniu w szpitalu. Więc wygracie nagrodę, zabieracie do szpitala i wręczacie temu dziecku, które tam spotkacie pierwsze w szpitalu. I to jest zobowiązanie dla was, jeżeli wy wygraliście. Widzicie te piękne widoki za nami? Jesteśmy w Szwajcarii. I teraz damy wam, żebyście nam zadanie jakieś zlecili nowe. Oczywiście damy wam tą możliwość. Prawdopodobnie jak grupa nasza tutaj dojdzie i zejdzie z gór, zejdzie z Włoch, to wtedy usiądziemy, ustalimy jak i na jutro na rano wam podamy możliwość zadecydowania, jakie zadanie nas czeka jutro. Jeszcze jedna sprawa, słuchajcie. No ciekawa historia, jak wiecie, my tu idziemy dlatego, że chcemy przynieść góry do dzieci. My przynosimy góry do was. Ale cała ta akcja rozpoczęła się od Olinka i od dziadka Olinka i Dorota Gardias, która wspiera dziadka Olinka w tych staraniach, żeby jemu umożliwić powrót do zdrowia i normalnego funkcjonowania. Słuchajcie, ciekawa wiadomość, wygląda na to, że jutro będziemy mieli połączenie rano, bardzo rano, w jednej z telewizji w Polsce, więc musicie śledzić wszystkie kanały informacyjne, wam podpowiem, i ten kanał informacyjny ma w swojej nazwie 24. Więc jutro o 8 rano w kanale, który w swojej nazwie ma 24, zobaczycie transmisję bezpośrednio od nas właśnie z gór i tam Dorota będzie też troszkę opowiadała o całej tej akcji. A na teraz, słuchajcie, Rafał, czy oni idą? Chyba nie widzę ich, co? Zobaczmy może tam na wejście, czy tam coś się dzieje. Trudny był odcinek, słuchajcie, trudny był naprawdę, powiedziałem 5 razy na Pałac Kultury, do góry i na dół, do góry i na dół. I oprócz tego na plecach mamy plecaki ważące czasami po 20 kilogramów. To naprawdę nie są żarty. Strażacy dają radę.
Udało nam się dzisiaj ogólnie wstać bardzo rano, bo o 5 rano pobudka, prawda?
No tak, o 5 rano była pobudka dzisiaj.
Pobudka, także jesteśmy w drodze już kilkanaście godzin i upał nam doskwiera, także ale cieszymy się z tego wszystkiego, piękno gór, że jesteśmy z wami, kochamy was.
O, słyszeliście? Cała straż nas kocha i my też kochamy strażaków. Super.
No słuchajcie, no dobra, nie będę wam przedłużał tej zabawy. Macie cały czas quizy, odpowiadajcie. My spróbujemy, jak nam grupa dołączy, spróbujemy jutro uruchomić wam, żebyście weszli do nas, do telewizji również. Cały czas wisi ta jedna bajka i zagadka. Ona będzie w kolejnych dniach zapewne do wykorzystania, więc bądźcie czujni, bo też odpalimy wam pewnie jakąś zabawę na waszych ekranach, żebyście mogli do nas dołączyć. Oprócz tego polecam wam, jak sobie poskrolujecie troszkę na dół każdego dnia, to my tam dodajemy różne roleczki, różne zdjęcia, różne śmieszne historyjki, to może coś tam fajnego też zobaczycie, nie? No dobra, słuchajcie, naszych ciągle nie widzę, ale schodzi większa grupa, to może poczekajmy, zobaczymy jakich wrażenia z podróży dzisiejszej. No nie, to nie nasza grupa.
Jeszcze nie nasza.
Jeszcze nie nasza grupa. Ale docierają, jest tam Dorota, jest tam oczywiście dziadek, który też idzie i w podróży wspiera, i reszta drużyny pomagania tam jest.
Reszta drużyny
My już nie chcieliśmy wam przesuwać tej godziny, dlatego żebyście mieli możliwość o 16. Dobra, gdybyście mieli jakieś pytania, albo gdybyście mieli jakieś sugestie dla nas, to macie taki pytajnik obok nas, możecie zawsze w niego kliknąć i nam tu taki temat wrzucić. A my widzimy się z wami, jeszcze nie wiem, o której godzinie będzie transmisja jutro. My to ustalamy bardzo późno wieczorem, jak wiemy dokładnie, gdzie będziemy. Jesteśmy dzisiaj w Szwajcarii, ale to nie jest jeszcze nasze docelowe miejsce, jeśli chodzi o camping, gdzie będziemy rozbijali nasze namioty. Dowiemy się tego dopiero pewnie za jakieś, tak, za kilka godzin, dlatego my dopiero wieczorem wiemy, kiedy będziemy mogli transmisję, ale jutro na pewno o 8 mamy tą transmisję dla tej telewizji, więc prawdopodobnie gdzieś bliziutko tej godziny 8 spróbujemy się połączyć z wami.
za kilka godzin.
Dobra?
Śledźcie nas, dziękuję, że jesteście z nami. My jesteśmy również z wami.
Tak jest. I do następnego połączenia, do jutra.
Trzymajcie. Tak jest.
Do jutra.
Trzymajcie się.
A słuchajcie, w Szwajcarii to my mówimy wam, bo Szwajcaria jako kraj posiada 4 języki, ale my bo słuchaj, francuski już był, włoski już był, więc my dzisiaj do was powiemy po niemiecku auf Wiedersehen. A powinniśmy powiedzieć Guten Morgen na początku, no ale powiedzmy teraz auf Wiedersehen, czyli do jutra, do zobaczenia.
Ciao.